Zrealizowaliśmy szalony pomysł, dla sceptyków bardzo szalony, ponieważ jest to prawie 1700 w sumie kilometrów w bardzo krótkim czasie, po to, żeby zobaczyć kogoś, o kim trudno jest się jeszcze teraz mi wypowiedzieć. Nie potrafię podać definicji, kim jest Braco. Kosmitą? Jakimś cudotwórcą, czy dobrym aktorem. Pewnie każdy będzie miał swoje określenie. Dla mnie jest to wyprawa po jakieś coś nieokreślonego, na pewno, ale przede wszystkim po poznanie kogoś o zupełnie innych możliwościach niż wszyscy bioterapeuci, których znałam. Kogoś, kto dysponuje jakąś energią, kto skupia tłumy i kto do tej pory był opisany jako właśnie taki cudotwórca, taki uzdrowiciel, który odmieniał ludzkie życie albo na poziomie fizycznym, albo na poziomie świadomości. Jeśli chodzi o mnie, nie wiem jeszcze wszystkiego pewnie, co to wnosi. Na pewno wyprawa była ciekawa i wszystkie te osoby, które pojechały, z którymi rozmawiałam, to były zadowolone z samej wycieczki, z samej wyprawy. Przebiegła w sprzyjających jak na sytuację warunkach. A te 6-5 minut skupienia, które były esencją, były celem, wprowadziły nas wszystkich w stan jakiejś euforii, zadowolenia. No i właśnie cały sens było poznać i doznać tego, co się działo. W zasadzie cała ta wyprawa trochę marketingu organizatorów, a potem na podejście w sali konferencyjnej hotelu pojawia się filigranowa postać pana Braco. Wyjątkowo miał smutne oczy tego dnia i dyskutowaliśmy nawet na ten temat, dlaczego tak smutno patrzy.
Ale stanął przed tą setką ludzi, w której byliśmy, skupił uwagę w taki sposób, że każdy z nas miał wrażenie, że patrzy tylko na niego, tylko w jego oczy. I w momencie, kiedy był przepływ tej energii, to wszyscy, bo pytałam innych, mieli takie poczucie ogromnego przeciążenia swojego ciała, takie jak się zdarza przy gwałtownych prędkościach w samolocie, gdzie po prostu wrasta się w ziemię i dokładnie takie to było odczucie. Ja mogę powiedzieć, że miałam jeszcze takie wrażenie takiego efektu przewracanych kostek domina, czyli każda komóreczka mojego układu kostnego, bo tak to czułam, przekazuje sobie taki impuls, pyk, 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 poprzez cały układ. Bardzo mocno czułam na stawach kolanowych, na stawach kostek u nóg taki przepływ. I potem jak się skończyła ta emanacja tej energii, to mogliśmy się poruszyć, mogliśmy wyjść. Niektóre osoby w tym czasie odchylały się trochę od pionu, tak jak byłyby przygwożdżone tą energią, nie mogąc ustać. Były też osoby, nawet jedna z naszych koleżanek z naszej ekipy, którym płynęły w zupełnie niekontrolowany sposób łzy po policzkach. Takie były to objawy, tak to wyglądało. Mówię, 5-6 minut. W zasadzie długość tej emanacji wyznaczała muzyka, która była w tle. Braco potem zszedł i wyszedł, a my jeszcze chwilę stojąc tacy zadziwieni, że to już, zaczęliśmy powoli wychodzić w stronę drzwi. Tam spotkaliśmy się z podziękowaniami, gratulacjami i kwiatami, które dostaliśmy od organizatorów. Był to bardzo miły, miły akcent i czuliśmy się jak po wielkiej uroczystości, właśnie tak jak powiedziałam, pełni energii, pełni takiego oszołomienia jak po kieliszku szampana. I z takim właśnie nastawieniem, nastrojem powędrowaliśmy do samochodu, wróciliśmy do Polski. No i czujemy się wszyscy dobrze i czekamy na jakieś tam większe jeszcze efekty tego działania. Ja przyjęłam sobie założenie, że to spotkanie być może trochę oczyści moje stawy, będę czuła się lepiej. I tak też się stało. Rzeczywiście może być to sugestia, że na skutek tego spotkania, ale mogę powiedzieć, że rzeczywiście od tego spotkania, od tego momentu nie czuję takiego bólu zmęczeniowego, jaki odczuwałam wcześniej. Także ja osiągnęłam swoje.